Siemanko, witam w trzecim odcinku. W ostatnim odcinku pokonaliśmy sobie tutaj bandytów. Dotarliśmy do Czarnego Głazu. Będziemy teraz do niego wchodzić. I spróbujemy go przejść bez umierania. Tak jak pamiętacie ostatnio. Zwiększyłem sobie poziom dosyć fest. Mam dużo y, punktów cech do rozwinięcia. Także poziom przeciwników powinien się zwiększyć, także no... Zobaczymy, co będzie. Nagrałem ten odcinek drugi raz. Ogólnie przeszłem już do samego Jarla, do Białej Grani, oddać ten kamień. Patrzę, skończyłem nagrywanie, patrzę, odcinek się nie nagrał. Dlatego no tak za przeproszeniem chuj mi w dupę. I lecę od razu, i lecę od razu próbować to nagrywać drugi raz. Mam nadzieję, że teraz się nic nie spieprzy, bo już trzeci raz tego nie przeżyję. Dobra, bez zbędnego gadania wchodzimy. A, jeszcze jedno. Eee, wcześniej tutaj sobie ustawiałem, to nie jest cheat, yy, broń Boże, to jest tylko i wyłącznie stylistyczne oddalenie broni. F O V to jest tak w skrócie Field of View. Pokażę teraz, na przykład mamy F O V-a powiedzmy siedemdziesiąt. Dobra, jestem. Wszystko jest w porządku. Nagrywa się dalej, dlatego mogę lecieć dalej. Hmm. W ogóle mamy siedem i pół minuty, a ja już tutaj dosyć daleko zaszłem w tym dungeonie, nie powiem. Mam taką manię, że zabiję, od razu plądruję. Nawet jak sytuacja tego nie wymaga, nie? No. Sytuacja tego... Nigdy tego sytuacja nie wymaga, no ale dobra. Cygańskie geny. Dobra, dawaj, no. To już jest niespokojne życie, trochę więcej. I pogira. Łeb, no i klasa. Dawaj ty. On jest... On jest chyba trochę gorszy, on zadaje dziewięć, mój zadaje dziesięć. No to nawet, nawet, nawet go nie biorę, szkoda, szkoda mojego czasu. Au. A, już chciałem sprawdzić zasięg, ale aż taki jebitny nie jest. W ogóle to, to jest riskin na bank tego młota bojowego, kurwa. Nie pamiętam, żeby były kiedyś norskie młoty bojowe. No po prostu jak grałem kiedyś, nie przypominam sobie tego młota, no ale może był, kurwa. Nie wiem, nie wydaje mi się. Dobra, no mniejsza z tym. Jedziemy z chłopami. Pradawny norski wielki dwadzieścia siedem, a mój zadaje dwadzieścia siedem. Mój lepiej wygląda. Tu już jest, tu już jest większa konkurencja. Dobra. Jeden z bani, drugi z bani, trzeci K O. Raz. Dobra.
Dawny norski ten... Nie, nie rajcuję. Pradawny norski wielki miecz. E, C, tu, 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 tu. Ten zadaje dwadzieścia osiem. A, tam jeden. Wolę wyglądać zajebiście. Zajebiście brzydki miecz. No, znaczy, no, najbrzydszy nie jest, ale wolę ten stalowy. Bardziej do mnie, do mnie przemawia. Niespokojny drał. Widzę, że niespokojny, bo wyskoczył z tej swojej trumienki, kurwa, moment. Dobra. Kasa. Kufer. Która przywoływacza krasnoludzka buława. A ile kosztuje? sto dziewięćdziesiąt. Wezmę na sprzedaż. Kurwa, mam w ogóle czterysta udźwigu, jaka potęga, jasna cholera. Dobra, ciśniemy dalej. Wiecie, ile to jest czterysta udźwigu? To wszystko dzięki tym plecakom. Wiecie, ile trzeba było kiedyś, kurwa, levelować te postacie, żeby tu mieć czterysta? A ja mam poziom osiemnasty, jestem na pierwszym praktycznie konkretniejszym questie. Już mam czterysta, to jest coś pięknego. Trochę O P, no ale w sumie nie wiem, czemu ja się zastanawiam nad niektórymi itemami, czy je brać, czy nie, bo zawsze tak zwracam uwagę na tą wagę. Będę brał, jak leci, trudno. W dupie to mam. Tutaj dziurka na zewnątrz. Trolle. Trolle są przejebane. Leczą się non stop i mają dużo życia, z tego co pamiętam. Ale ja go mogę walić na daleko, a on nie. O właśnie. O. A dobra, dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym, gościu. Jesteś, jesteś zajebisty, jesteś super. Nie, no nie, no zajebie mnie, zajebie mnie. No nie, nie, nie ma opcji. Nie będzie śmierci w tym odcinku. Nie godzę się na nią. Czekajcie. Mikstury. Nie, damy dwie małe. Dobra. Dobra. Nie! No i dupa, pierwsza śmierć. Boże święty. O kurwa, kiedy ja miałem zapis? Kiedy ja miałem zapis? Ja pierdolę. Dobra, cięcie. Wrócę, wrócę do was, jak dojdę do tego samego momentu. Dobra, jestem w tym miejscu, co byłem. Ja pierdolę, nie wierzę. No i widzicie, tak się dzieje, jak się właśnie często nie zapisuje. A propos zapisu, lecimy z koksem. Co ja w ogóle machnę raz. Się uleczyć do tego fulla. Dwa razy w sumie. Ten cesarski łuk. W ogóle nie wiem, czy nie mam lepszych strzał już. Nie mam już trochę lepszych strzał. Stalowa ta zadaje dziesięć. Bulwokorka? Co to jest, kurwa, strzała? <laughs> Jakby, jakby z, z drewna wystroiło. Dobra. Najważniejsze to jest mieć, to mieć dobry start na tym siusiaczku.
To są jakieś strzały paraliżujące. Ty, sparaliżowało go. Co to za strzały z rozwalone? Jasny chuj, nie wierzę w to. Ale dojebane strzały, ty może go jeszcze sparaliżuję. O, trochę przegiąłem. Ty, <laughs> się wyjebał, dobra, w jaja, po jaja go. Ale dojebane strzały, ty skąd ja to mam? <laughs> Kurwa, coś pięknego. Gra jest teraz na easy mode, ja pierdolę, nie wiedziałem, że ja mam takie strzały. Dobra, gościu, dojazd, krótko. Boże święty. Ej, no nie wierzę w to, to jest... Z bulwokorka, z... musiałem znaleźć, nie wiem, to jest rzadki drop jakiś, czy co? Te strzały są O P, to jest paraliż w strzałach, to jest kurwa... Nawet jak zadałem dziesięć, tylko dziesięć, czyli tyle co stalowa strzała, to, to, to one, one i tak są kurwa konkretnie mocne. Miazga jak chuj, fajne rzeczy pododawali. O, orkowe buty łuskowe, ale trzewiki. Przywołania Atronacha burzy, chwila. Jakie ja mam buty? Zwiększa odporność na ogień, mają jedenaście pancerza. To mają piętnaście. No, trochę mamy teraz miksa yy, tego mojego ubioru, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi. Później zrobimy sobie cały set, na przykład ebo, yy, ebonowy albo na przykład daedryczny, ale to o, jeszcze hen, hen, hen. W ogóle właśnie od tego dwudziestego poziomu są też dostępne, yy, ale po paru pa, muszę zrobić, musiałbym zrobić parę głównych questów. Mógłbym pójść do gildii magów, coś takiego i mógłbym już tam sobie zrobić daedryczny armor takim fajnym, ciekawym sposobem, używając takiej magicznej, fajnej kuli. Ale to też jest na inny odcinek, inny czas. A ja trochę odskoczę mu. Kolega myśli, że jest jakiś fif-, fifarafaj wielki, kurwa. Ale mi zajebał. Dobra. Krótko i na temat.
Skrzyneczkę mamy. Kondycja, wytrych, wywar siły, udźwig zwiększono o trzydzieści punktów przez trzysta sekund. Powinno się nazywać mikstura złodzieja. Dobra, mamy teraz pracownia w Czarnym Głazie. To lecimy bez zastanowienia. Bez zastanowienia jakiegokolwiek pomyślunku, czy to są jakieś pułapki, czy nie. A propos pułapek. Widzieliście to? Nawet się nie zawahał. Książki jakie? Co tam masz ciekawego? Sianko, bardzo dobrze. O gościu. O gościu. Ta stamina trochę daje się we znaki, ale tak jak mówię, nie jest źle. Początki gry takie są. Se przeskoczymy. Nie wiem po, <laughs> nie, nie wiem po co ja tak hopsam, ale... No i tak to w sumie nic nie ma. To mogłem iść w sumie. Dobra. O, dobra. Teraz tak, ciekawe czy ja pamię-, e, pamiętam to na pamięć. O ile się nie mylę, to było tak, raz, raz, raz. I raz, raz, raz. I powinno pasować. Uwaga, czy pamiętam? Jasny chuj. Za dużo Skyrima, za dużo Skyrima. <laughs> Przysięgam, nie sprawdzałem wcześniej y, tej kombinacji na szponie, bo ona jest, bo ona widnieje na szponie właśnie. O, tutaj możemy sobie ją, możemy sobie to przybliżyć. Ale to po prostu tyle się grało kiedyś tego Skyrima, takie drobne rzeczy właśnie się pamięta. No ale dobra. To już mamy główną salę. Główną jaskinię, która wygląda naprawdę pięknie, naprawdę jebitnie. To to co, nie? Klejnotki, tralalala. Zobaczymy, co tam jest. Latarnia Meridy, tarcza, nie, bez przesady. Jakiś kamień, nie wiem, co to jest za kamień. Stalowy hełm. Wezmę go, wezmę go.
Nowa dłoń dotyka mej latarni.
I się przebiorę. O mój Boże.
Słuchaj, nadstaw uszu i ugnij się przed moją wolą.
Dobra, nie wyglądamy bardzo źle. Nigdy w życiu.
Plugawa ciemność wlała się do mojej świątyni. Ciemność, którą musisz zniszczyć.
Już?
Zanieś moją latarnię z powrotem na górę Kilkret. A ja uczynię cię instrumentem mego oczyszczającego światła.
Nie musisz taki przew robić. Skończyłaś? Dobra. Teraz tak, to zadanie, ten przećwit, czyli ta latarnia Meridy. To jest quest poboczny na kolejną daedryczną broń. To jest taki miecz, podejrzewam, jednoręki do walczenia z nieumarłymi. Tam większe obrażenia chyba zadaje. Jeszcze coś tam specjalnego robi, ale nie pamiętam dokładnie. Na pewno w przyszłości to zrobimy. Dobra, na razie skupmy się na naszym pierwszym krzyku smoczego dziecia. Siła, nieugięta siła. Dobra, i od razu na starcie jedziemy z nim. No i ta walka jest dosyć prosta, bo gościu ma tarczę i toporek. Bije dużo, ale... O, kurwa. Miałem mówić, że nie może mnie dosięgnąć, ale chyba jednak może, bo ma krótszą broń. Uleczę się i to zrobimy. Uleczę się. On gdzieś ucieka w ogóle. Się popsuło to A I. No dobra, chodź. Nie. Powolutku. Nie! Nie! Zostaw mnie! Diable! O Jezus. To będzie ciężka walka jednak. Nie będzie jednak taka prosta, jak myślałem. Dobra, zrobimy tak. No i powinno być git. Ale my mu mało bijemy. On nam bije w chuj. Kurwa, ale ma zasięg jebaniec. O nie. Ajajaj. Dobra, starczy. Powinno tyle starczyć. Tak? No to chodź. Bęk! Dziwko! Tak, kurwa. Smocze dzieci. O kurwa. Dobra, dojedziemy go teraz. I bęk. Kurwa. I mamy to. Dawaj ten kurwa smoczy kamień. I to na sprzedaż, na handel. Do Żyda. Dobra, idziemy.
No i klasa. Lustro obfitej magii, bla bla bla. Siema, Sztefę. Siema. Muszę, człowieku, ja pierdolę. Ale wstyd. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy na powietrze świeże, bo już mi tu wali, kurwa, w caban. Gazuje mi ładnie. Dobra. Zanim cokolwiek, zapis. Pierdolę, już mam flashbacki. Dobra, damy sobie do dwusetki życia. I najpierw pójdziemy sobie do Rzecznej Puszczy. Musimy odwiedzić tak, i kowala, i handlarza. O matko, już zaczyna się.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
Aha.
Zobaczmy. A, list od Jarla. Obracamy się w wysokich sferach, co?
A chuj ci do tego.
To chyba na tyle. Muszę iść.
Dobra. Ach, dobra, przeczytajmy to sobie. List od Jarl Sidegelit miasta Falkret. Wie, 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 wie się o twoich dokonaniach, Skyrim, bla, bla, bla. O, już mam mokro. Dobra. Mamy inne listy, ale ich na razie nie czytam. Szkoda odpalać tyle questów.
Hej ty! Obrońcy świtu przyjmą w swe szeregi każdego, kto gotów jest przeciwstawić się rosnącemu zagrożeniu ze strony wampirów. Co ty na to?
Oni są z tego dodatku Special Edition, z tej, z tej walki z wampirami. Że albo dołączysz do nich, yy, albo będziesz, albo do wampirów, nie? Tam fajne rzeczy można zdobyć, dlatego zabijanie wampirów nie podpisę.
Ha! Spodobasz się Isranowi.
No.
Znajdziesz go w twierdzy świtu na południowy wschód od Pękniny. To on stwierdzi, czy nadajesz się na obrońcę świtu.
Dobra. Ale wydaje mi się, że chyba spełniam minimalne wymogi. Dobra, teraz to, co kolorowe misie lubią najbardziej, czekanie w Skyrimie. Czekamy sobie do ósmej pięćdziesiąt dwa. I zanim pójdę do Kowala, pójdziemy sobie tutaj. E, Riverwood Trader.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
No, jakaś tam kłótnia.
Nie wiem, co ci mu...
Co się stało, ziomek?
Tak, zdarzyło się małe, małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy. Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu.
Czegoż to? No. No patrz.
Udało ci się to znaleźć? <laughs> Haha! Jest! Dziwne! Zdaje się być mniejsze. Dziwne, co? Odłożę na miejsce.
Hmm. Ty jesteś dziwny gościu.
Nigdy tego nie zapomnę. Wiele ci z siostrą zawdzięczamy.
Nie wątpię. Wątpię. Hajs dawaj. O, sześćset. Dobra klasa.
Dziękuję za zaje...
Przy okazji, co masz na sprzedaż?
A, trochę tego, trochę tamtego.
Fantastycznie, dobra.
Sprzedam ci to, to, to. Te strzały z systemem pierdolę są mocne i nie. To i to. I to tyle. A co ty masz z broni? Bo ja... Wędka? W Skyrimie można kurwa łowić. Nie, nie, nie. To jest na bank z tego Anniversary Edition. Biorę. Nie wiem ile kosztowała. trzydzieści. E, to dobra. A co masz ze strojów, ziomeczku? Diadeł lepszego przywołania. Elfie rękawice pięściarza. Ciosy bez broni zadają dodatkowe dwanaście punktów obrażeń. No, wyglądają sztos, ale to jest lekki pancerz. Kapelusz wędkarza, ja pierdolę, ale czepek. Lepszego rycerza. Zwiększać zdolność o ciężki pancerz. O cholercia. Wezmę. Wezmę. Zadają dziesięć procent więcej obrażeń. Większa magia, nie. Skórzane buty zwiadowcy. Srebrny pancerz, ja pierdolę. Stalowe, płytowe rękawice. Ale to pierdolenie wyglądają. Jasny chuj. O mój Boże. To jest, to, to jest chyba ciężki pancerz, tak mi się wydaje. A wyglądają sztos. Co jest kurwa? Stalowe rękawice pięściarza. Jakbym takiemu wyjebał, to ja pierdolę, więcej od tego miecza zadaję. Żelazne buty płytowe. Ej, żałuję, że kupiłem ten pierścień teraz. Te bym sobie wziął. Boże święty, jak ja bym je wziął. tysiąc dwieście. Kurwa, no nie stać mnie trochę. No nic.
Mhm.
No nic. Będziesz miał mnie chuju na sumieniu. Spokojnie to. Jesz- jeszcze się dorobimy tego.
Czegokolwiek zapragniesz.
Co masz tam na sprzedaż?
Chcesz wyrządzić komuś...
Co ty masz na sprzedaż? Co jest kurwa?
Chcesz wyrządzić komuś krzywdę?
Masz jakąś fajną rękę.
Czy lepiej się chronić?
No ej, gościu, co ty mi pokazujesz? Jakiś, jakiś shit. Jezu, gościu, handlarz z chałupy, gdzie kurwa złodzieje kradną, ma lepsze rzeczy niż kurwa kowal w kuźni swojej.
Tak.
Coś. <laughs> Dobra, idziemy na tą smoczą przystań. Oddać kamyczek.
F pięć, żeby było szybkie zapisywanie. Dobra.
Widzisz?
Masz ten swój głaz.
Terminologia. O! Smoczy kamień z czarny głazu! Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie osiłków, których zazwyczaj przysyła mi Jarl.
Co z moją nagrodą?
O tym musisz porozmawiać z Jarlem albo jego sekretarzem, Avenicim. Któryś z nich z pewnością cię wynagrodzi. Moja współpracowniczka będzie zadowolona z wyników twojej pracy. Odkryła lokalizację środkami, których nie chce mi zdradzić. A więc twoje informacje okazały się prawdziwe. Tobie należy podziękować za pomoc.
Myślałem, że jakiegoś level upa dostanę.
Udało ci się przynieść to z Czarnygłazu? Niezła robota. Przyślij mi kopię, kiedy już to rozszyfrujesz.
Farengar! Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka.
Co to jest? Wojna o Eterium? Książka. Z długa.
Smok! Ależ to interesujące!
Co to? Zadanie dostałem? Zbadaj ruiny Ark...
To widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie.
Zajebiste te książki. Tajemnicze żona Drwala.
Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać.
Lampa. Czerwony orzech. <laughs> Ginione
Ruszajmy.
Lordowie Skyrim. O, prawie, no nie chcę. Ale nie, to wygląda jak ta nowa książka, jak ta okładka właśnie z tego Anniversary Edition. Zobaczymy, co tu jest. Może znowu jakiś quest magiczny. Nie. Nie mogło być tak pięknie. No nic.
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Ciśniemy dalej.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
E, zgadza się. Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem.
Ciota.
Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Zasłużyłem.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie.
Aha.
Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy.
Co mi teraz dasz, gościu? Daj mi po prostu hajs, będzie najlepiej. Kupię sobie te zajebiste rękawice.
Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem. Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas. Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara. W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście.
Mogę nabyć, ale mi jej nie dałeś, gościu.
Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć te...
Płytowe buty ginącego porażenia. Co to jest, kurwa? Ty, trzewiki? Pokaż. Uuu. Uuu, uuu.
Ej, dobra, nie. Pierwszy spoko prezent, który mi dałeś. Doceniam.
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga.
Siewiczki. <laughs>
Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Należy będziemy iść po ten kultowy armor, to by było najlepiej.
Wedle rozkazu.
Jeszcze jedno, Irileth. To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę.
Zobaczymy się przy wieży, jak tylko zbierze się reszta ludzi.
Muszę wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie martw się, pani.
Dobra, ale to... Chwila, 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 chwila. Aha, spotkaj się wiele w zachodniej wieży. Spotkaj się w wieży. Aha, no dobra, to idziemy.
Jestem u... Po co ten pośpiech?
Facetem weź.
Hej, uważaj!
Nie mamy jeszcze dwudziestego poziomu, nie? dziewiętnasty. Jajaj. Dobra, ciśniemy. A nie, chwila, przepraszam. Mamy już trzydzieści minut odcinka. Dlatego za- zakończymy go na razie tutaj. No to co? Siema elo, widzimy się w następnym. Ja od razu lecę do nagrywania następnego. Yo!